Dobra, to jak coś, to ja się przywitam, żebym mogła to uciąć, nie?
Mhm.
Spoko.
Dobra. Hej, hej, tu Kaffka, a przed nami beta The Division. Ze mną jest Oti, hejo.
Siema.
I Power, który gra aktualnie w początek gry i nie może do nas dołączyć jeszcze.
Siemanko. Tak jest.
On też gra w tą grę, ale nie ze mną. <laughs> Obok!
Dokładnie tak.
Na razie.
Obok mnie.
<clears throat> Obok was gram. Muszę przejść tutorial i
Jezu, ja jeszcze mi się tak mylą te.
będę mógł do was doskoczyć.
Doskocz. Tylko nie skacz za wysoko. A jeszcze tak myślałam, ja nie mam ściszonej gry chyba. Może być mi za głośno, prawda?
O, musisz, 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 tak, dokładnie, musisz i to już ci mówię od razu. Musisz dać bardzo, bardzo nisko dźwięki.
No właśnie, to ja muszę jeszcze wyjść i...
Bo ja mam chyba na 40% na Xboxie miałem ustawione i było tak czy siak za głośno. Także
A w czym ja mam to ściszyć teraz?
klikasz guzik opcje i audio.
Settings, dobra. Audio. To myślisz, że muzykę na ile dać? Procent?
Ja bym dał muzykę na 20, a te FX coś tam dał na 35 albo nawet na 25.
Ktoś mnie kurde tutaj wali, nie?
No, ja już jestem.
Na ile mówisz te SFX?
Na 25 ja bym dał. Albo daj na 30.
Dialog volume.
No ja miałem na 40 ustawione na te...
A dialog? Normalnie? Na stówę czy mniej?
No dialog... Nie, też daj mniej. Na jakieś, nie wiem, 50.
Dobra. 20, 25 i 50 mam.
No miejmy nadzieję, że będzie dobrze. No ja mój pierwszy materiał na Xboxie trochę przygłośno mam, no ale już trudno. Nawet w sumie ten FX też tak daj, nie wiem, na...
Sprawdzę, czy... 25 mam.
Mhm.
Dobra, już zmniejszyłam, nadzieję, że będzie działało. Tu możemy coś brać. Tutaj mamy pod zielonym. Nie wiem, co to za cuda. O, zabiłeś dziada.
If you patch me into the security system, I might be able to find Kandle's location.
Dziada.
Zobacz, ubranka żółte tu są takie. Brzydkie, brudne, niewyprane. Tam mamy jakiś patch security system.
Brudne.
Dobra, tam idziemy chyba. Tak? Dobrze idziemy?
Wiecie, że można zbierać, nie?
No.
Po zabitych rzeczy.
Tak, takie zielone się podświetla wtedy.
A ja nie wiedziałem.
Czekaj, mogę użyć klawiatury. Zobacz, klikaję.
Patched in.
Wow.
Let's see what I can find. Can you see the CCTV feed?
Fajnie światło pada tu na budynki z tego
Tam jakieś ludzie.
Looks like Kandle and her staff are being forced to treat their wounded.
co widzę.
That's the only reason they're still alive.
Gościu biegnie i kuśtyka na nogę.
No, tam kuśtykają. Niektórzy tacy chorzy są. O, jakie karteczki. Tam mamy iść gdzieś, no. A jak fajnie było słychać po schodach, jak się biega.
Tu. Open.
Dobra, na razie jestem.
Siema.
Siema, siema.
Siema. Siema.
Jesteś na nagraniu, bo nagrywam już jak coś.
Dobra. Dobra.
It looks like they've got people upstairs.
Strzelam do normalnego ludzika.
To nie strzelaj do niego, zostaw go przy życiu.
There's a lot of these guys, but
Niechcący.
Kurde, wy przejdziecie wszystko, a ja tutaj będę taki w
if you use cover, you should be able to pick them off without making
Ta.
tyle trochę.
yourself a target.
<laughs>
No ale dobra, no.
Ło, co to jest?
A to fajnie wygląda.
Jest stadion.
Zjeść też coś trzeba, nie?
Eee.
No też, jeść tak.
Tak jest.
No.
Też będę musiał iść zaraz.
No ja właśnie sobie teraz robię jakieś bułkę coś wsadziłem do tego.
Za chwilę.
<laughs>
A jeszcze ja zmniejszam tą głośność voice'ów, nie?
Wszyscy co wsadzają.
Bo tu gościu coś mi cały czas mówi w tle i bardzo głośno. Całe wszystko mnie zakłóca.
No nie powinno tego być, bo jesteś w imprezie, to nie powinno być słychać.
To pod czym to jest?
Ale nie, że gościu, tylko z gry jakiś tam mój dowodzący czy ktoś, nie? Co mnie tam prowadzi, jak mówi.
A, czyli sugerujesz, żeby ściszyć to, tak?
A, on dalej gada głośno, no ja też go słyszę.
Tak.
Ja też.
Mhm.
Tam łażą, zobacz, u góry
I audio też
Super
gdzieś.
sobie ścisz.
miejscówka.
O, zaznaczyło.
Pościszajcie sobie audio, nie?
O, dysk twardy. Za 250 zł 1 tera.
Kurczę.
Spadaj, Mendo. Co mi się stanęło? Taka czerwona jestem.
Czerwona.
O, dobra, musiałam się uleczyć.
No to A, to ja mam mało życia może.
Może tak.
A nie, mam pełne. To nie wiem czego.
Dobra, mam jednego ciach, ciach. Tam jakiś fioletowy jest u góry. Kto to jest?
Ej, ktoś rzucił granat? Nie.
Gdzie? Tutaj jest Menda. Menda.
Man down.
Nie, tu jest jeszcze jeden! Matko! Kaffka, trzymaj się! Kurde, padłam.
Kaffka, dasz radę, nie przejmuj się.
Nie, zażerli mnie.
Nie przejdziesz.
<laughs> Nie przejdę. No nie przejdę, bo mnie ukatrupili.
Mój do mnie strzela, jaki znaczy nie mój, spotkałem prawdziwego gracza i zaczął do mnie ogień oddawać.
<laughs>
Co jest?
Ja sobie to nie poradzę.
Oddawał ci swoje naboje, tylko w zły sposób.
Zaczął do mnie strzelać, cham. No, mam go, zlikwidowałem prawdziwego osobnika.
Waiting for revive, waiting for revive. Don't give up.
Nie wiem, jak tu się otwiera menu z granatami. Na Xboxie wiedziałem, a tutaj nie wiem. <laughs>
Ja też nie wiem.
Aha. Dobra. Mnie odrodziło gdzieś tam daleko.
Gdzie jesteś, Kaffka?
Poczekaj, z tyłu, gdzieś w tle jestem. Czekaj, już biegnę, biegnę, biegnę. Prowadzi mnie kreska.
Kandel and her staff
Dobra,
O, tu tędy mogę iść
Dobra.
upstairs,
chyba.
która to jest godzinka?
stashed in a few cubbies.
Widzę cię.
Ale fajna miejscowa. Stadion.
Fajnie, nie?
O, super.
Podobaje.
A, to są jak trzymacie krzyżak do dołu, to można gesty robić.
Czekaj, to jest ma.
Na przykład pomachać do kogoś ręką.
Ta.
Dobra.
A to jest fajne, że gra ma otwarty
Word is that they built a
O,
świat, no nie? To jest właśnie
trash
tak można robić.
fajne.
Ja wam właśnie pokażę, o.
It would have broken my dad's heart.
I mi się wydaje, że
Cioch, cioch, cioch.
We used to watch movies there together.
taką grę można by było kupić i naprawdę by grać długo, bo kurde, jak misję można razem robić, no nie? Bo chyba można, nie?
No.
Tak.
Misję robić razem.
Tak.
Tak, tak.
Folks to see but
Wszystko, no gra jest na kopa, nie?
Tylko brakuje
Nastawiona.
then I think about all the people doing their best to keep going.
mi, czy że autami nie można na przykład jeździć. Bo chyba nie idzie, nie?
That's who we do this for, Agent. Go get 'em.
No pewnie nie.
Jakimś tam. Na przykład kraść bardziej auta, nie?
Salut.
No bo tam stoją takie auta rozwalone, nie?
I wave.
Niektóre.
To wszystko, co można robić. Dobra, lecimy za Otim.
Do windy.
Ale to jest też takie przetrwanie, taka apokalipsa, tylko ludzi, nie?
Mhm.
Nie że zombiaki, a ludzie, nie?
No nie, zombie nie ma.
Tak, dokładnie.
Chyba nie ma.
To jest właśnie fajne.
<laughs>
Nie no, chyba
Coś ala
No, gdzie idziemy?
nie będzie zombiaki.
tak jak był ten film z Wesley Snipesem chyba, co chodził z tym psem, zapomniałem, jak on się nazywał ten film.
No.
Też był mega.
Czekaj.
Jestem legendą.
Było, no.
Zajebisty film.
Tak.
O, oglądałem.
Oglądałam go chyba z 2 czy 3 razy. Z tym owczarkiem.
Kobe's, you'll have to access those contaminated areas.
Piękny film.
There used to be plenty of sick people being treated there.
To też było właśnie taka apokalipsa, nie?
Before the gas.
A była taka gra, taka apokaliptyczna, ten I Am Alive, nie wiem, czy kojarzycie.
Be careful.
Tą grę na PC wyszła.
Nie.
Tak, ale ja nie grałem w nią.
Taka pustynna oby burza była i tam się chodziło. I tam się też eksplorowało.
O, ti robi kucajki.
Na przykład bez broni na przykład się było, nie?
Płatotajki.
I trzeba było jakoś wrogów pokonać bez broni, nie?
O, wlazło. O, uwaga. Ale nie, to są normalni ludzie. Tą mamy wziąć. Co z nią? Co z nią jest?
A tam
Ale gościu głośno gada. Muszę naprawdę to chyba...
jakieś partie idzie założyć, czy nie?
A nie wiem.
Żeby być obok ten.
Ja wiem, że Oti wlazł przez imprezę na mnie.
Nie wiem, nie wiem.
Aha.
Tak.
Ale trzeba przejść chyba do tej pierwszej bazy, Pawko, musisz dojść.
Ta.
Tak?
Też mi się tak wydaje. Musi być mission complete.
To ja to zrobię.
Nie, mnie bardzo denerwuje właśnie ten gościu, który cały gada bardzo głośno.
Coś do mnie
A nie możesz go ściszyć?
O,
kurczę nawala tu.
chyba go całkiem wyłączyłem teraz.
Gdzie on jest?
On jest gdzieś chyba w voice, tak mi się wydaje.
Tam. I z łokcia go! Dziaduwo ty!
Kaffka z bańki mu daj.
Nie, właśnie nie da rady. A szkoda.
Z bańki.
Ja, zaraz mnie zaciuka.
Uważaj!
Z dyśki.
No tu jakiś dyniek przylazł.
Serce bije.
Du, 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 du.
Doszedłem do pierwszej bazy, to zaraz do was spróbuję dołączyć.
Du, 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 du. Du, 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 du.
Prawie jak pociąg teraz. <laughs>
<laughs>
Kaffka, imitujesz pociąg?
Przypomniało się jak pociąg jedzie, nie? Te wagony się ten po torach.
Dobra, coś Znowu walą.
Spróbuję do was dołączyć.
Widzę.
Tu ja widzę tylko kulę, ale nie wiem gdzie.
Widzę ciemność.
Tam są mędy dziadowe.
Widzę ciemność.
To jest dobre w tej grze, że można spotkać inną grupę prawdziwych graczy, nie?
Ja nie wiem, czy to jest dobre.
To jest też fajne.
O.
<laughs> Pałą!
No jedni są na przykład wrogo, nie? Nastawieni, a drudzy kumple, nie?
Kurde, jak mnie przypierdzielił. Spałował mnie, nie? Widziałeś Oti to?
Widziałem niestety.
Taką wielką baseballową. A wiesz, że możesz przełączyć sobie na inny ten?
Co można?
Na inny pistolet, nie?
Jeszcze?
Znaczy karabin, pistolet, broń inną.
Mhm. Trójkątem.
No, no, no.
Trzy bronie masz, też jest fajne.
Spadaj.
The escort party's taking heavy fire from the roof.
O, pięknie.
They can't move until you get
Dobra.
O kurde.
Chodź, gdzieś ta laska jest.
up there and take down that gunner.
O, czekaj, można zebrać coś z nich.
O, widzę powera.
Gdzie wy jesteście? Jezu, jaki stadion fajny.
Dobra. Ja zaraz wrócę.
Nie, nie mogę zabrać, co jest grane.
All yours, Agent.
Gdzie widzisz Powera? Kropka za nami jakaś jest.
No widzę.
A jest, faktycznie idzie.
Biegnie, widzę.
Taki śmieszny, taki patyczek z dwoma kółkami na tym, na dole pokazuje się.
Gdzie? Biegnę do was.
<laughs> Fajny z ciebie patyk. <laughs>
Zmieniło mi chyba... A nie, mam tą postać.
Nie, jesteś już niedaleko chyba, co? Czekaj, do góry mamy chyba iść. A to poczekamy na Powera, może dojdzie.
Nie mogę tędy przez to przeskoczyć?
To ty wygląda, jakbyś latał.
Zobacz, jak śmiesznie się porusza.
Aha.
<laughs> Się ślizga, idzie tam. Tak.
Nie śmiejcie się ze mnie.
No fajny
<laughs>
Jak mam zejść na dół?
taki kropek jesteś, pan Kropek. Przygarnijcie kropka.
Tędy chyba, dobra.
No już chyba jesteś blisko, blisko. Widzę cię. Dobra, szkoda, że cię nie można zabić. <laughs> Jakbyś przybiegł, ja bym ci tutaj kulka w łeb.
A jak destrukcja w lokalu?
<laughs>
O!
Da radę coś zepsuć?
No tak. Coś tam. O, butla tylko stadion.
O jest, dziura się robi. Widziałeś o ty, jak strzeliłam w ten?
O.
Trzeba sprawdzić właśnie.
Na telewizorze.
Tak, bo Power ma takie zboczenie, że on wszystko rozwala w nowych gierkach.
Tak. O, ty, chodź, chodź, zobacz jak ten.
Czekaj.
Gaśnica.
Idę, idę, idę.
Oj, za późno.
Co rozwaliłeś? A czekaj, a to coś wali do mnie.
No już właśnie tutaj latała.
O, rozwaliłam szklankę. A, czy szklankę, butelkę. I co, nie ma więcej gaśnic?
No, o, widziałaś, jak to się pospało?
No.
Widziałem.
Mikołaja da się zniszczyć?
Tam jest Mikołaj. Nie, nie da rady. Dobra, idziemy do tego. Do Otiego, bo on już wszedł. O, kółko!
O, ty gdzie pobiegłeś?
Na górę. O, teraz Oti jest fajna kropka z ciebie.
U góry stadionu. Wow.
<laughs>
Huh.
O, ty fajną kropką.
Fajna z ciebie kropka.
Tu jest gaśnica, zobacz, nie zauważyłaś.
Czekaj.
Chodź, Kaffkę, cofnij się.
Czekaj.
Gdzie?
Strzel sobie tu do gaśnicy.
Gdzie jest gaśnica? Ślepa jestem.
No tutaj, z tyłu.
Gdzie ty widzisz gaśnicę?
Gdzie ty widzisz gaśnicę?
Tu.
Gdzie tu?
Tu. O, już
Tu nie ma nic!
A.
strzeliłem. No Jezu.
Jest, jest, jest.
Już za tobą. Już jest po gaśnicy.
Ale mnie oszukałeś, ja tam nic nie widziałam.
Przed tobą! Przed tobą! Tu.
Już nie ma, dobra.
Ale wy jesteście oszukiści. Nie ma, oni oszukują. Ja z patykami i kulkami nie rozmawiam.
To cześć.
<laughs> To pa. <laughs>
Dobra, chyba tędy. Co to jest za misja?
Ale fajnie tutaj.
No tak tup, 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 tup. Ja wiem.
Nie wiem, jakaś szpital. Coś tam.
Sama się włączyła.
Idę. Szybciej jestem.
O, widzę światło.
Alpha Escort, we have an agent on the roof. Has Kandel made it to your position?
O!
O, o, o. Jak
Jakieś śmigło tam lata.
Helikopter.
fajnie wygląda. O, dobra, gaśnicę widzę, słuchajcie.
O, teraz tak.
No <laughs> naprawdę, ej, ta gaśnica mnie walnęła w łeb.
<laughs> O, są tutaj.
To wszystko Power mi kazał.
Są ziomkowie.
Zostałam ogłuszona.
Gdzie ty jesteś? Ja też.
Na dachu. U góry.
Ty tam już wszedłeś, czekaj, już idę.
Po schodkach wyszedłem. Bo to są koledzy.
O, ludzi, ojejuś, ile ich tu jest.
Koledzy Assassina.
Trochę dużo. Granat na was spadnie, zaraz jesteście w czerwonym
Ej, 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 ej,
Ej.
obrębie.
ej, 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 ej.
To jakieś śmigło lata.
Ta, właśnie. Ale jestem ogłuszona, tak mam przytłumiony ten słuch.
To dobrze.
Ty, coś wali tu w nas. O. O ja. Ale jestem ogłuszona. Dobra. Gdzie są następne dziady? Tam. Ale ich tam jest. O ja nie mogę.
Są.
Jaki wieżowiec na prawo wysoki jest wielki, widzieliście?
Ale super. Z pałami biegną.
Ty, fajnie to ale no. O kurde. Z pałami biegnę.
Jak assassin. O! Co jest?
Wow, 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 wow. O, ty padłeś?
No.
Czekaj. A gdzie ty jesteś?
Coś jest.
Nie. O ja! Z pałami!
O kurde.
Trzeba się wycofać.
Ty leci tu do mnie! Kurde! I ja! O! Fajną masz pałę, ale nie skorzystam. Uciekaj mi stąd.
Chyba musicie mnie ratować.
Nie, bo ja kuźwa padłam. <laughs>
To żyję tylko ja.
Nie, jeszcze możesz mnie chyba podnieść, bo jest...
Jakbyś dał radę, ale...
Teraz mnie też zabije.
No właśnie, to jeszcze jeden został. To tylko jeden! O nie, zobaczcie, pat, pat, pat.
Nie, padłem.
Co jeden R?
Ale ci przywalił. Jakiś brusier. Brusier. Jak się czołga, po co ty się <laughs> przesuwasz, jak nie żyjesz?
O.
Żyję.
<laughs> Jak taka ten glizda się porusza w boki jeszcze.
Dał radę.
Dało, dało. O, patrzcie, znowu jest ta gaśnica. Tam nie było gaśnicy, wy mnie oszukaliście wtedy. Zobacz, Oti. Widzisz? Oti. Oti!
Tak.
Zobacz, tutaj jest gaśnica.
Dobra, mam granat.
Tam nie było.
Patrzę.
Nie wiem, jak go użyć.
No i weź ją teraz strzel. Bo ja...
Ja nie widzę gaśnicy. Gdzie jest?
Tu!
Gdzie? Nie widzę.
Ściemniasz!
<laughs> Żartuję, widzę.
<laughs> Nie, naprawdę ja wtedy nie widziałam. Ciekawe, czy ciebie ogłuszy. Rybimi, pytaj, pytaj, pytaj.
A dobrze, że od tego miejsca.
Ta, nie? Nie cofnęło się dalej, ale tu będzie...
Nie wiem, kurczę, jak granat wybrać.
Które do granatem się rzucało.
No właśnie, właśnie nie wiem, jak wrzucić granat w ogóle, jak go wybrać.
Ja mam. A.
Ja też mam granat.
E. A nie. Nie wiem którym, ale zaznaczyłem na granat.
Ja też nie mogłam ostatnio nim wybrać, nie wiem. Chyba że nie ma nas w tym, na stanie.
Ja mam jeden.
Nie, ja mam granat.
Dobra, teraz nie ma co na pałę lecieć.
Nie wiem, nie mogę.
Też nie mogę granatu rzucić. No na tym, na Xboxie umiałem.
Dziwne.
Tylko na Xboxie wybierałeś, już najechałeś, brałeś tutaj jak masz strzałką do boku, jak wybrałeś granat, to od razu potem mogłeś tu rzucać, nie?
Aha, no to tak robię.
A tu nie
Dobra, jeden go
No tak robię.
możesz.
zabiła.
Ale przedtem rzucałem.
Już? Skakuj! O, medkit.
Biegną.
Jak krzyczą.
Pałaki.
O tu u góry.
Ua!
A u góry jest mini boss.
O, trzeba go ten. A no, widzę żółty. Trzeba się schować. Weź, bo on tu leci!
A to świrusy.
Wow! Jakieś kurde psychole, nie?
Ej.
O tego zabiją.
Jak mnie? Jak mi spał dał.
<laughs> Ua!
No właśnie na tych lecących byłby dobry granat, tylko...
<laughs> Się drom. <laughs> O. Idzie ten bosik, czy jak to tam się zwie.
Ten boss.
No, znaczy z las.
Las, z las.
Uuu.
No to granat, kurde.
Ale ma... A, mocną giwerę ma. Granat by się przydał.
O, dwie granaty mam. Nawet. Kurde.
No jak go rzucić?
No właśnie.
A czym wy go wchodzicie?
Strzałką w lewo.
No to mi strzałki żadne w tej chwili nie działają.
O!
Padłem.
Już wiem.
O, czekaj, udało mi się coś rzucić.
Rzuciłem. Dwa razy trzeba cisnąć chyba.
Ale co dwa razy?
Nie wiem, jak to zrobiłam, ale wyrzuciłam.
Tak, dwa razy trzeba strzałkę w lewo.
Ta, no. O, ty ma rację.
Czołgam się do was.
A ty nie żyjesz?
Jak to wygląda? Jak to wygląda?
Czekaj, się podnoszę.
No tu się poczuł. Dobra, dzięki.
Bo ja jestem teraz out.
Dwa razy strzałką w lewo. Dobra. Granata poszła.
To ja nawet nie zauważyłam, Power, że ty padłeś.
O.
Jak ktoś padnie, to niech mówi, bo możemy nie zauważyć. Jak da radę podnieść, to ten.
Następny granat.
O patrz, to jest cwaniak. Nie jest głupi ten boss.
Nie, nie, zobacz, odwrócił się w ogóle dupą do mnie i się, kurde, ten.
<laughs> A dużo życia ma.
No, wielki jest. Znaczy wielki, znaczy, że dużo ma.
O, jest.
Gruby jest.
Dużego ma! Kurde.
Jest, udało się.
Mission.
Mission complete.
Please.
Jak on padł tak szybko?
We're off to a good start, Agent. Wish I could have had your back out there, but I think we make a hell of a team anyway.
I co teraz?
When you get back to the base, talk to
Level up.
Level up.
Kandel, and we'll see what she can do for us.
Jesteśmy level up. Jestem piąty level. Ty też. Jesteśmy same piątki. Przybijcie piątkę. High five. I co teraz? Już ja? Tam coś mi pokazuje, jakiś kwadracik taki jest.
Piąteczka.
O, trójkącik. O, tu gdzieś. O, tu. Właśnie mnie, po nitce do kłębka. Tu na dół. Mogę tu spaść?
Zjeżdżamy po lince, fajnie. Ty sam regulujesz.
Whee! O, krótko.
Co tu na dół złazimy? Jeszcze raz chyba. Dobra, to samo.
I jedziemy z koksem. Iha! Co teraz?
O.
O, czekaj, otwiera się coś.
Winda. Nie, nie winda.
A znowu jesteśmy tutaj w tym. O, tu coś jest. Open. Medikit. Wzięłam to, czy nie? Chyba wzięłam.
Chyba tak, bo jest puste.
A, i wyjście. O, fajnie. Światło. Mission complete.
O, jasność.
Wow, jak...
No.
Fajne, fajne są te pory, nie?
Podoba mi się. Fajnie wygląda wizualnie.
No ładnie, ładna grafika jest.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Kto mi zrobi zdjęcie z
<laughs>
Orientuj się.
ciężarówką Coca-Coli?
Tu można robić zdjęcia?
Nie. <laughs> Nie, nie da rady.
Tak.
Zobacz, ja umiem wskoczyć sobie, widzicie? Hopsa.
Ja też chcę. A, dalej się nie da. O, hot dog! Hot dog, please! No, fajnie, fajnie. Jeszcze jakby zobaczyć te zwierzaczki, ja bym chciała jeszcze ten.
O, taki ziomek idzie.
To widziałeś szczura, czy nie?
Pokaż? Tak, ale nie ten. Wcześniej, ja musiała jeszcze raz. Idę do tego ziomka, poczekaj.
Tu jest... Nie, co to było?
O, ty, zaczekaj. O, tu idzie jakiś przygarbiony. Halo?
Szczury lecą, zobacz, tam biegły, pobiegły przy samochodach.
A, nie będę do ciebie strzelać, spoko. Chciałam tylko przybliżyć. Gdzieś on gada, jak do niego zaczynasz ten mierzyć. O.
Tak, rozmawiają.
Nie, ten nie chce rozmawiać.
Ten się pakuje, wyprowadzka, zobaczcie. Chodźcie tu zobaczyć, jak ten się wyprowadza ludzik.
Przeprowadza się z innego kartona.
<laughs>
Uciekł! Kurde, z domu go wypędziliśmy. Czekaj! Ja ci pomogę się wyprowadzić.
A śmieci można rozwalić? Nie bardzo.
Nie.
A śmieci?
Zakuty worek to jest.
O, jaki fajny budynek jest. Na wprost.
Który?
Patrzcie tu.
Na wprost ciebie.
Ten taki z dwoma tymi. Co tam?
Tak, tak.
Ten wysoki.
No, fajny jest taki inny. No ładnie to wygląda, fajnie, podoba mi się. O, ptaszki, patrzcie! Kaffki, kaffki lecą.
Ja też. Gdzie? Gdzie?
Hello, no u góry, zobacz nade mną tam.
Można je
Gdzie?
No tam u góry
zastrzelić, gdzie?
Można ich zastrzelić.
poleciały.
Nie wolno
Nie!
Tu leci jedna.
ci tego zrobić.
Czekaj, będę strzelał.
<laughs> Co za wredne, mogłam nie pokazywać wam.
Kurde, nie trafiłem, ale idzie zabij ptaka, bo zabiłem takiego gołębia.
Oni chcą zabić moje ptaszki. Chodź no tu, Power.
Uciekły.
Ja ci pokażę zaraz, jak w ptaszka dostaniesz.
O.
Spadaj.
<laughs>
Ciekawe, jak jest 100% nadzorowany ten Nowy Jork.
Nie?
No ponoć, bo ponoć Manhattan to jest, nie?
Tutaj się przechodzi do czegoś innego. Zobaczcie. Ja mam tu czerwone jakieś w ogóle barierę taką, widzicie to?
Chyba nie da się tam przejść. No nie, trzeba wracać.
Warning!
A można go?
Wracajcie.
Nie można. To jest chyba koniec bety.
Na razie ponoć w podstawowej wersji gry będzie Manhattan dostępny, nie?
<laughs> To jest Hudson, czy jak to Hudson.
Cały.
Jak co? Nie słyszałem.
Manhattan będzie dostępny, nie? W podstawowej wersji gry.
O! Co jest?
Coś mi się ładuje.
A gdzieś ty poszedł? A wylazłeś z tej czerwonej strefy?
Chyba.
<laughs> Bo ja cię nie widzę.
Gdzieś zniknąłem dziwnym sposobem.
Wyrzucili cię za karę, że wlazłeś tam.
O, jak to się fajnie pokruszyło.
<laughs> Co tam jest? A, ten.
Kaffka nie widziałaś.
Nie. Tu coś jest.
No to akurat nie.
O!
Dziura. Co się stanęło?
Gdzie jestem? Gdzie jest?
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, ja widzę kropkę
Uuu.
O, widzę was.
drugą, tam gdzieś jesteś. No.
Jestem blisko.
Jestem blisko. Mówiłam, że za karę cię wyrzucili stamtąd, bo tam był czas ten, żeby uciec stamtąd.
<laughs>
A ty się nie posłuchałeś. Tam jaki jest fajny ten, jakiś plakat. History.
Gdzie?
Tam, że koszykówka, tam gdzie my byliśmy. Były jakieś zawody, mecz był jakiś.
Uuu.
O, jakie samochody? Ale słabe.
Przeciwnicy są tutaj.
Gdzie?
Gdzie?
Gdzie wy jesteście? Tu. Idę, idę.
Pomóż, Kaffka.
Idę, idę, idę. O Jezu, ile tu jest?
Jakieś dziady.
Ja, pa, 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 uciekaj. Jezu, jak mi ogłuszyło coś. Schowaj się.
Dobra, zaraz wracam.
Okej. Okay. Ale mnie ogłuszyło.
Fuu, dobra.
Co to było? Jakiś jacket. Ten jak się w ogóle tutaj dilirkę jakąś dostał, nie?
Torba się przyda.
Dupowstrząs. Widzisz go, czy nie?
Nie, ja tego nie widzę.
<laughs> Weź, zakrywasz mi go. No, rusza się albo się z czymś tam ten, no. Zabawia.
Nie, u mnie jest normalnie.
Już nie. U mnie nie. O, tu fajnie wygląda.
Dobra, chodź, zobaczymy tu.
W ogóle zniknęły, tu były jakieś napisy i tak dalej, to wszystko zniknęło. Oszukali mnie. Gdzie, w którą stronę? W tamtą, do przodu?
O, tu podobna ta ulica, którą na pierwszym pokazie się szło. Znaczy pokazywali.
Aha.
Na E3, tylko tak już nie wygląda.
Żółte taksówki. O, ktoś gada coś. O, tu jest jakiś koleś. Hej! <laughs> Easy. Chodź tu.
Możesz skakać po samochodach.
Nie, nie wiem, czy...
Kółko jak naciśniesz, zobacz.
No.
O.
A mi się cały czas myli, bo ja próbuję skakać tym. Krzyżykiem, nie? A to jest na odwrót.
Dobra. Już chyba pomału będę musiał kończyć.
Tu są ludzie. Tak, dokładnie, ja też ten, także
Bo już jest.
Eldorado finito. No to kawałek bety jest już za nami. To dzięki za oglądanie i hej, pa pa!
Heja. Pa.